Tu jest wyrwany dosłownie jedna czwarta laptopa. Ogólnie trochę teraz spraw się napięciło przed świętami i obiecałem trochę rzeczy do, do naprawy. Także pomiędzy ładowarkami tutaj między innymi leżą zwłoki Volta. Musiałem zrobić tego laptopa, więc zobaczcie, co tutaj poczyniłem. Cześć, witajcie. Dzisiaj pokażę Wam, jak za pomocą szlifierki, kleju do gwintów, jakichś takich dziwnych, długich śrub z totalnego nieużytku ze śmietnika zrobić działającego laptopa, który nawet jako tako trzyma się kupy. Jest to taka trochę kultywacja tego, że zamiast wyrzucić, można coś naprawić. Wiadomo, że pewnie puryści napraw zeżrą mnie dosłownie w komentarzach, jak zobaczą, że to jest naprawa metodą rzeźnika. Tutaj widać przebijające śruby. Nie wygląda to może jakoś super estetycznie, ale z czegoś, co totalnie nie działało, było skazane na wyrzutek. Powstał działający laptop, który kogoś tam jeszcze jak, jakiś czas pocieszy. Wiadomo, może nie jest to jakiś mega demon prędkości i super sprzęt, ale lepszy taki niż żaden. Dla totalnie początkujących w temacie napraw laptopów będzie trochę wskazówek. Pokażę mniej więcej, jak wypinać wtyczki, aby ich nie uszkodzić, jakie są znaki w laptopach, jeśli chodzi o wskazanie, jaka śruba gdzie idzie, bo czasem można się z tym pogubić. No i w ogóle zobaczycie jakieś tam niekonwencjonalne podejście do, do tematu tej naprawy. Zapraszam Was na film. Hej! Słuchajcie, dzisiaj taka rzeźba, dosłownie czegoś takiego jeszcze nie widziałem. O co chodzi? Tu jest wyrwany dosłownie jedna czwarta laptopa. Dobra, jedna czwarta przesadziłem, ale w ogóle nie ma miejsca, bo tu powinien być zawias. Tu wszystko jest powyrywane, połamane. To ma działać, tylko żeby działało. Także tak jak idą śruby, zrobiłem przewierty w słupkach. Od spodu jak są słupki, to po prostu ja w nich wywierciłem otwory na, na wylot. I na takie śruby M trzy postaram się to przyłapać, poskręcać, żeby to tylko się trzymało na swoim miejscu, żeby to tylko działało. Wiem, że takich rzeczy się nie robi, ale to specyficzna rzeźba, no więc uznałem, dobra, niech będzie. Może nagram z tego materiał. No, także tak to wygląda, więc ten zawias jest totalnie poluzowany. Ja go tylko, przy, ja go tylko przyłapię, żeby on się tu w obudowie trzymał na, na śruby. Ten zawias będzie musiał trzymać całego laptopa, więc trzeba naprawdę mega to wzmocnić, poskręcać. Więc ja to wiercę i biorę się do roboty. Dobra, pokażę Wam, jak to wygląda. Tu od tyłu przewierciłem otwory i płaskim śrubokrętem, żeby... Znaczy nie płaskim śrubokrętem, to ja gadam. Płaskim pilnikiem zrobiłem tak, żeby łepek siedział na równo, bo to akurat wychodziło na szczycie tej górki. No i też to, jak będzie matryca się zamykała, żeby raczej nie rysowała o te śruby.
Co jeszcze? Od spodu tu stopka przeszkadzała, żeby też siadła nakrętka lub śruba. Czekajcie, mi to wszystko spadnie. Tu musiałem zjeść szlifierką ten kawałeczek. Tu już nawet nie było w czym robić. No i co? Zaraz wjeżdżają śruby. I to jest dowód na to, że laptop ze śmietnika, bo to jest laptop ze śmietnika, może dostać jeszcze drugie życie i że nie zawsze trzeba wyrzucać, zawsze coś można naprawić niekonwencjonalnym sposobem, bo to nie jest instruktaż, jak się powinno naprawiać laptopy. No ale jak coś można, to czemu tego nie zrobić, nie? To ja działam dalej, już pokażę, jak to będzie skręcone. Tutaj jeszcze jest coś takiego jak taka śrubka. One są dość mocno zakręcone. Ja je poluzowałem minimalnie, żeby ten zawias mniej cisnął na obudowę. Zawias po tej stronie jest maksymalnie rozkręcony, bo on i tak nie będzie pracował prawie w ogóle, bo nie ma do czego się trzymać. On ma tylko trzymać się tutaj obudowy na śruby, żeby nie, jakby nie wypadała matryca w tą stronę, nie? Dobra, szczerze, sam nie wierzyłem, że to będzie działać, ale działa. A otwiera się i zamyka. Nic nie wypada. Wiadomo, są to jakieś tam naprężenia. Wygląda to średnio, ale to ma działać. A, co do jeszcze otwierania laptopów, to jak ci, co nigdy nie otwierali, to nawet jeśli chodzi o składanie, jaka śrubka gdzie była, są znaki. Tu jest strzałka, pokazuje, mówi, że to ma być gwint dwa i pół, długości pięć, nie? Bo na przykład długości śrubek są różne, są piątki, są jakieś ósemki, dziesiątki. Także tu też jest pokazane. Jeśli chodzi o wtyczki, to na przykład tutaj w sumie nawet widać, są dwa typy wtyczek. Tu mamy wtyczkę taką, że trzeba wyjąć taką wsówkę i wtedy nam tutaj wychodzi. No i jak się chce to ponownie włożyć, trzeba cofnąć wsówkę do tyłu, wsadzić i wtedy dociskamy. Są też wtyczki takiego typu, że je trzeba otworzyć do góry i wtedy można wyjąć tasiemkę. I tutaj też jest taka właśnie duża wtyczka od klawiatury, że to się podnosi do góry, wsuwa się taśmę, zapinamy. Taśma też ma czasem, tu akurat nie ma, ale taśma czasem ma takie wycięcia, które trzeba dopasować w gniazdo, że się wchodzi, ono się tak jakby klinuje na takich dwóch wycięciach. Tutaj wam nie pokażę. No i jeszcze ostatni typ wtyczki, typowa wtyczka. Wciągamy, wyciągamy, nie? Na, ona siedzi, że tak powiem, na siłę. Tu jest wtyczka matrycy. Często są takie właśnie o foliki, że za to się do góry wyciąga, wypina, żeby nie podważać z jednej, z drugiej strony, żeby nie uszkodzić przypadkiem wtyczki. No to taka dygresja a propos otwierania laptopów.
Tu nawet udało mi się cały ten róg przyłapać, bo on totalnie był wyrwany. Tu weszła śrubka, tu jest otworek od góry, to jest przyłapane, żeby tylko trzymało gniazdo od zasilacza. Także na razie to jest tak porobione. Te, te śrub, tą śrubkę trzeba będzie skrócić. Jedna śruba trzeba też ją skrócić, bo nie chce napęd D V D wejść, bo tam przeszkadza w kieszonce. No dobra, ja próbuję postawić system i widzimy się później. Dobra, już postawiłem system, jakiś tam testowy działa. Także ogarnę go porządniej. Tutaj ta śruba blokuje, żeby tutaj jak się wsuwa napęd, także muszę ją na zero przyciąć. Wymienię jeszcze pastę termoprzewodzącą. No i poskładam go już tak jakby na gotowo. Dobra, po raz kolejny już poskładałem to. Śruby posklejałem na klej do gwintów Loctite'u. Tutaj jak ciąłem, to nie zwróciłem uwagi, znaczy nie pomyślałem, że ciepło spowoduje, że ta śruba się wtopi. No i ona jest taka wtopiona, ale wtopiła się do połowy, nie na wylot, także sytuacja opanowana. Tak to wygląda. Od spodu tutaj widać dwie śruby z nakrętkami. Tutaj to jest tak zrobione. Tu jeszcze można dołożyć. Tutaj taką specjalną nakrętkę, zjechałem jej rogi, żeby dało radę ją zagłębić. No, także ja instaluję jeszcze raz system, bo tamten był tylko testowy. No i tak naprawdę będzie to jakoś działało. Wiadomo, nie jest jakiś tam, hmm, jeśli chodzi o szybkość, jest jakiś stary A M D, no ale do YouTube'a, nie wiem, trzysta sześćdziesiąt sześćdziesiąt p, może czterysta osiemdziesiąt powinien dać radę. Teraz jeśli chodzi o, o laptopy, to w ogóle wszystko jest przebrane, jest bardzo ciężko. A to był laptop ze śmietnika od jakiegoś rzeźnika, że tak powiem. No, także mam nadzieję, że coś tam komuś ciekawego pokazałem, czegoś tam się dowiedzieliście. Jeszcze może jako ekstras podpowiem, jak ogarnąć do, jaka powinna być zasilaczka do laptopa, jeśli nie wiecie jaka jest, albo nie, nie było oryginalnej, bo tutaj nie było. Często są takie naklejki tu pod laptopem albo właśnie pod baterią i tutaj jest napisane, że ma być dziewiętnaście woltów, trzy przecinek czterdzieści dwa ampera, sześćdziesiąt pięć watów. Także to taki tip ode mnie. A tutaj widać, jak to wyglądają te śrubki od spodu, a tu w ogóle było wszystko wyrwane. Tu widać, jak się trzyma na dwie śruby poklejone klejem do gwintów. Fajna linijka elektronika, nie? No dobra, to by było chyba na tyle w tym filmie. Trzymajcie się, cześć!